I teraz wiesz, tworzy. Nie ma na razie już. Tak? Jest teraz na czasie, to jest w modzie.
Gotowa?
Tak. No, jedziemy z tym koksem.
Panie, a kto panu zezwolił na to? To w sali kopa dać panu? Co? Dać panu kopa i się pan przewróci?
Ubeki, kurwa, jebane, kurwa. Tak? Z czego powstaje pedofilia? Ja muszę się cała rozebrać, ty.
To ja wyjdę.
Nie no, siedzę, co cię, ale teraz ubieramy górę. No, to dawaj, Zbyszek, jedziemy.
Z tym koksem?
Tak, z tym koksem, dawaj, jedziemy.
Dobrze jest.
Dawaj.
Super. Żona nie pszczoły, jakie słyszałem. 7, 8, 1, 2.
Raz, raz, raz. Maju.
Maj!
Kurwa, nie wyrabiam, pierdolę się. Kurwa. Sorry, weź to.
Maju, coś zobaczy. No fantastycznie.
Zobaczymy dziś.
To jest
Właśnie, bo są kurwa krzaczory, drzewa, plac zabaw i to jest kurwa jego kurwa miejsce właśnie. Akie, coś to nie... Ale nie jest pedofil, no tak, on może obserwować kurwa, tak, za drzewem kurwa stoi pedofil, tak, idziemy. Tak?